Nazywam się Łukasz Kasztelowicz. Zagłosuj na mnie. Wrocław zasługuje na zmianę. Musimy pamiętać o mieszkańcach starych osiedli, osiedli spółdzielczych. Oni nie mają gdzie parkować. Tak naprawdę w tej chwili parkujemy gdzie popadnie, bo nie ma tych miejsc parkingowych. Moja propozycja to budowa parkingów wielopoziomowych, podziemnych i naziemnych. Przy tej okazji oczywiście powinniśmy pomyśleć również o kwestii bezpieczeństwa, o budowie schronów w tychże parkingach. Czasy po prostu mamy niespokojne. Nikt tak naprawdę w obecnej chwili, jeżeli chodzi o magistrat, nie pomyślał, w jaki sposób rozwiązać ten problem. Gwarantuję, że zajmę się kwestią braku miejsc parkingowych na osiedlach, jak również zadbam o bezpieczeństwo mieszkańców tychże osiedli. Nazywam się Łukasz Kasztelowicz. Zagłosuj na mnie.